W tym odcinku powiem Wam, kiedy taka trójka jest ciałem. Muszą być spełnione dwa warunki. Po pierwsze, musi być to pierścień z jednością. Zapiszmy to. Mamy. Musi to być pierścień z jednością. A po drugie, dla każdego x należącego do naszego k z wyrzuceniem zera, zera tego elementu 0 to jest element neutralny dodawania, czyli tutaj mam element neutralny tego pierwszego działania. Istnieje element symetryczny względem działania mnożenia, czyli względem tego drugiego działania. Czyli po pierwsze musimy sprawdzić, że K plus i mnożenie jest pierścieniem z jednością, a po drugie dla każdego elementu z tego zbioru K bez zera, bez tego elementu neutralnego dodawania, ma istnieć element symetryczny względem działania tego multiplikatywnego, czyli tego drugiego działania. Tak naprawdę to nie są tylko dwa warunki do sprawdzenia, bo pamiętacie z poprzednich odcinków, że żeby wykazać, że pierścień jest z jednością, to tam jest naprawdę kilka rzeczy do sprawdzenia. To może ja zrobię nam taką ściągę, co musimy sprawdzać po kolei, żeby wykazać, że coś jest ciałem. Zobaczcie. To naprawdę musimy zrobić i to jest punkt pierwszy, czyli tak naprawdę punkt pierwszy składa się z kilku podpunktów. Ale do tego już jesteście przyzwyczajeni na algebrze. To, co musimy sprawdzić, to po pierwsze, K musi być niepusty, działania muszą być wewnętrzne, czyli nie wybiegamy poza zbiór K. K z dodawaniem musi być grupą abelową, czyli tam sprawdzamy, czy działanie jest łączne, czy istnieje element neutralny w dodawaniu. Oznaczamy go zazwyczaj jako 0. Dla każdego elementu z K musi istnieć element symetryczny względem dodawania i dodawanie musi być przemienne. To będzie grupa abelowa. Dodatkowo, żeby to był pierścień, to działanie mnożenia musi być łączne i musi być rozdzielność mnożenia względem dodawania. I sobie, i Wam współczuję, że musimy to liczyć dla następnych przykładów, bo to dosyć ciężko się liczy. I to wtedy będzie pierścień, a będzie on z jedynką, jeśli istnieje element neutralny dla działania mnożenia, ten element neutralny właśnie nazywamy jedynką. I teraz jak już to sobie załatwimy, to żeby to było ciało, czyli mamy załatwione, że jest to pierścień z jedynką. Żeby to było ciało, to jeszcze do każdego elementu musi istnieć element symetryczny względem działania mnożenia. Dla każdego elementu oczywiście poza zerem, bo do zera, do tego elementu neutralnego względem dodawania elementu symetrycznego względem działania mnożenia nie będzie. To jest trochę nudne i to jest teoria, a teraz zobaczcie, jakie zadanie możemy rozwiązać. Korzystając właśnie z tej definicji, sprawdzimy, czy taka trójka Ten zbiór Q5 to jest zbiór wszystkich liczb, które wyglądają a plus b pierwiastek z 5, gdzie a i b są liczbami wymiernymi. Ze zwykłym dodawaniem i mnożeniem liczb rzeczywistych, czy to jest ciało? No i teraz lecimy po kolei. Po pierwsze, czy zbiór jest niepusty? Ten zbiór jest niepusty, bo na przykład taka liczba 1 plus pierwiastek z 5 należy do naszego zbioru, czyli on jest zbiorem niepustym. Teraz pytamy, czy dodawanie i mnożenie są działaniami wewnętrznymi w tym zbiorze. O co chodzi? Czy jeżeli wezmę dwie liczby, które należą do mojego zbioru, to znaczy, że x to jest jakieś a1 plus b1 pierwiastka z 5 i y to jest jakieś a2 plus b2 pierwiastka z 5. Dla pewnych a1, a2, b1, b2, które są liczbami wymiernymi, to teraz pytanie jest, czy jak dodam x plus y, to będziemy w tym zbiorze, i czy jak pomnożymy, to też będziemy w tym zbiorze. Co to będzie suma? Ja od razu ją zapiszę w taki sposób: a1 plus a2 plus b1 plus b2 pierwiastka z 5. I teraz zobaczcie, suma dwóch liczb wymiernych jest liczbą wymierną, więc tu mamy liczby wymierne, czyli mamy dobrej postaci tą sumę, czyli to należy do naszego zbioru. To teraz zobaczmy, jak będzie z mnożeniem. Czy mnożenie jest działaniem wewnętrznym x razy y? No to mnożymy to razy to. A1 razy a2 plus a1 b2 pierwiastka z 5 plus b1 pierwiastka z 5 razy a2 plus to razy 2, to będzie 5 b1 b2. Mogę sobie teraz posegregować to, co jest z pierwiastkiem z 5 i to, co jest bez pierwiastka z 5. Czyli to jest a1 a2 plus 5 b1 b2 plus, wyciągnijmy pierwiastek z 5 przed nawias, a1 b2 plus b1 a2. Mam nadzieję, że się nigdzie w tych indeksach nie pomyliłam. A co tutaj dostaliśmy? Iloczyn dwóch liczb wymiernych jest liczbą wymierną i suma dwóch liczb wymiernych jest liczbą wymierną. Czyli tutaj mamy liczbę wymierną i tutaj też mamy liczbę wymierną. Czyli ta liczba x razy y też należy do naszego zbioru. To jeśli pokazaliśmy, że te działania nie wyskakują poza zbiór, który rozważamy, bo to jest nasz zbiór K i my siedzimy cały czas w tym zbiorze K, czyli pokazaliśmy, że dodawanie i mnożenie są wewnętrzne, są działaniami wewnętrznymi.
Dobra, lecimy dalej. Teraz chcemy pokazać, że to z dodawaniem jest grupą abelową. To pierwsze, czy dodawanie jest łączne? To teraz zobaczcie. Wezmę sobie x, y, z należące do naszego zbioru. No i zobaczmy, co to jest x plus y plus z. No ponieważ x i y to są tak naprawdę liczby rzeczywiste, a w zbiorze liczb rzeczywistych dodawanie jest łączne. Czyli tutaj korzystamy z łączności dodawania w zbiorze liczb rzeczywistych. Na mocy łączności dodawania w zbiorze liczb rzeczywistych to będzie to samo co x plus y plus z. Czyli mamy łączność dodawania. Co my teraz mamy sprawdzić? Czyli jest działanie wewnętrzne, sprawdziliśmy, że jest łączne. I okej, aha, czyli jesteśmy tu już ogarnięte, tutaj ogarnięte. Czy istnieje element neutralny? Ten element neutralny oznaczano jako takie 0, to jest po prostu liczba 0. Zauważmy, że 0 możemy zapisać, że to jest 0 plus 0 razy pierwiastek z 5. Zarówno tutaj mamy liczbę wymierną, jak i tutaj mamy liczbę wymierną, czyli to należy do naszego zbioru. Teraz pytanie jest, czy to jest dobry element neutralny? No to zobaczmy. Ustalmy sobie dowolny x należący do naszego zbioru. I teraz, co to jest to nasze 0 plus x? No to jest po prostu 0 plus x i to jest to samo co x plus 0 i to jest x. Czyli 0 jest dobrym kandydatem, jest to element neutralny względem dodawania. Teraz sprawdzamy, czyli to ogarnięte. Sprawdzamy, czy dla każdego elementu istnieje element symetryczny właśnie w tym dodawaniu. To ustalmy sobie znowu dowolny element z naszego zbioru Q, pierwiastek z 5. I my chcemy, skoro ten x jest tutaj, to on jest w postaci a plus b pierwiastek z 5, gdzie a i b to są jakieś liczby wymierne. To jaki będzie ten nasz element, czyli my szukamy jakiegoś y, który będzie elementem symetrycznym. No ale zauważmy, że element symetryczny minus a minus b pierwiastek z 5 jest dobrym kandydatem. Dlaczego? Ponieważ a i b były liczbami wymiernymi, to minus a i minus b też są liczbami wymiernymi.
Wobec tego y, tak zapisany, należy do naszego zbioru. A teraz zobaczmy, co to jest x plus y. X plus y to jest y plus x i to jest 0, czyli nasz element neutralny w dodawaniu, czyli istnieje element symetryczny. Czy działanie dodawania jest przemienne? Oczywiście jest przemienne. Dlaczego? Dlatego, że x plus y jest równe y plus x dla każdej liczby rzeczywistej x, dwóch liczb rzeczywistych x, y korzystamy z przemienności dodawania liczb rzeczywistych. No tutaj mamy liczby rzeczywiste, bo jeśli to są liczby takiej postaci, to są to liczby rzeczywiste, czyli mamy tutaj grupę abelową. Teraz pytanie, czy to działanie multiplikatywne jest łączne? Działanie jest łączne, bo jest to mnożenie dwóch, znaczy dwóch czy iluś tam, ale mamy tutaj mnożenie liczb rzeczywistych. Czyli żeby odpowiedzieć na to pytanie, odpowiedzielibyśmy tak, jest to działanie łączne, ponieważ skorzystamy z łączności mnożenia liczb rzeczywistych, podobnie jak korzystaliśmy z łączności dodawania liczb rzeczywistych. I zobaczcie, ten sam argument załatwi nam rozdzielność mnożenia względem dodawania. Bo tutaj skorzystamy z rozdzielności mnożenia względem dodawania w zbiorze liczb rzeczywistych, to jest prawdą, to też jest prawdą. Czyli mamy tutaj na pewno do czynienia z pierścieniem. Ja tutaj dużo mówię, a Wy to, co ja dużo mówię, powinniście napisać na kartkach, jeżeli będziecie pisać kolokwium czy egzamin. I teraz jeszcze pytanie, czy jest to pierścień z jedynką? Żeby był to pierścień z jedynką, to chcemy, żeby istniał element neutralny w mnożeniu. Poszukajmy go, ale najpierw zmaszmy tablicę. Szukamy elementu neutralnego dla mnożenia. Takim kandydatem, oznaczymy taką pogruboną jedynką, będzie po prostu jedynka. Sprawdźmy po pierwsze, czy to należy do naszego zbioru. Tak, bo jedynka to jest po prostu 1 plus 0 razy pierwiastek z 5. To jest wymierna i to też jest wymierna, czyli to należy do naszego zbioru Q, pierwiastek z 5. Po drugie, czy to jest dobry kandydat? No to sprawdźmy. Ustalmy jakiś x należący do naszego zbioru i sprawdźmy sobie, co to jest x razy 1. No to jest 1 razy x i to jest x, czyli jest to dobry kandydat, czyli jest tutaj pierścień z jedynką. I teraz sprawdzimy sobie, czyli mamy już pierścień z jednością, sprawdzimy teraz, czy dla każdego elementu z naszego zbioru różnego od zera istnieje element symetryczny względem działania mnożenia. Co to znaczy? Ustalmy sobie teraz, sprawdzimy, czy tak jest. Biorę jakiegoś x z naszego zbioru który nie jest zerem. I teraz szukamy takiego y, który będzie w tym zbiorze i będzie taki, że x razy y będzie równe 1, no i też ma być równe y razy x. No dobra, skupmy się na tym. Ile musiałby być równy y? No y to byłby 1 przez x. Czy mogę podzielić tutaj przez x? Możemy, bo założyliśmy, że x jest różny od zera. Ok, czyli mamy takiego kandydata. Ale pytanie jest, czy to jest element, który jest w tym zbiorze Q od pierwiastka z 5. Jeśli jest, to będzie elementem symetrycznym. To sprawdźmy. Skoro x ustaliliśmy z tego zbioru, no to x jest w jakiejś postaci a plus b pierwiastków z 5, gdzie a i b to są liczby wymierne. To teraz ja zapiszę tą liczbę, że to jest 1 przez a plus b pierwiastka z 5. Ok, ale my chcemy właśnie, żeby y też był takiej postaci. No to co zrobimy? Pomnóżmy przez a minus b pierwiastek z 5 i podzielmy przez a minus b pierwiastek z 5. Na górze mamy a minus b pierwiastek z 5, a na dole mamy a kwadrat minus 5b kwadrat. Podzielimy sobie to na dwa ułamki. A przez a kwadrat minus 5b kwadrat minus b przez a kwadrat minus 5b kwadrat pierwiastka z 5. Teraz jeszcze jedna rzecz, musimy sprawdzić. Czy tutaj nie pomnożyliśmy czasem przez 0? No nie, nie pomnożyliśmy przez 0, bo założyliśmy, że x jest różne od 0. To znaczy, że a i b nie mogą być jednocześnie zerem, a dodatkowo, jeśli a i b nie są jednocześnie zerem, to tu mamy wymierną, a tu mamy wymierna razy pierwiastek z 5, czyli niewymierna, to nie mogą być sobie równe, więc na dole nie mamy na pewno żadnej sprzeczności. I teraz zobaczcie, już mamy bardzo fajną postać. Tutaj to jest liczba wymierna, bo liczba wymierna poniesiona do kwadratu jest wymierna, różnica liczb wymiernych jest wymierna, mnożenie liczb wymiernych jest liczbą wymierną, dzielenie liczb wymiernych jest liczbą wymierną, dlatego tutaj mamy liczbę wymierną i tak samo mamy liczbę wymierną tutaj. Czyli dostaliśmy taką postać, no mogłam z tym minusem zrobić, żeby było, że to jest taka postać A, czyli wymierna plus jakaś wymierna razy pierwiastek z 5. Czyli to należy do naszego zbioru i tak właśnie chcieliśmy, czyli znaleźliśmy element symetryczny i to jest wzór na ten element symetryczny dla każdego elementu, który jest z naszego zbioru i nie jest zerem. Zapraszam na kolejne odcinki. Ja wiem, że ten odcinek był trudny. I ja wiem, że za dużo gadałam i wiem, że za szybko gadałam, ale może chociaż jedna osoba skorzysta z tego filmiku.